Dzień dobry Państwu. Jesteśmy w Lesie Kołobrzeskim przy obelisku upamiętniającym pobyt tutaj wojsk polskich Antoniego Sułkowskiego w tysiąc osiemset siódmym roku. Jest już nowa tablica na obelisku, dwudziestą dziesiątą rocznicę obchodów Konstytucji trzeciego maja przez pierwszy Regiment Legii Poznańskiej. Kołobrzeg trzeciego maja dwa tysiące siedemnastego. Pamiętamy, że pierwszą tablicę, pierwsza tablica została ukradziona, w tej chwili już jest nowa. A dzisiaj zapraszam na spacer zachodnią część obozowiska, zachodnią częścią obozowiska i tutaj pokażę ciekawe drzewa po tej stronie. Zapraszam na wycieczkę. No i pierwszy napotkany dąb ma prawie cztery czterdzieści obwodu, a więc potężny i to on pamięta to obozowisko oraz uroczystości, które tu odbyły się trzeciego maja tysiąc osiemset siódmego roku. I proszę, niedaleko od tamtego dębu znowu buk potężny, cztery pięćdziesiąt obwodu, a więc jeszcze grubszy od tamtego dębu. Potężne drzewo, majestatycznie tutaj stojące, pięknie wygląda w tej chwili, doświetlona korona i jest to wszystko przy ścieżce, przy dróżce, która okalała ten obóz. I kolejny buk, też cztery pięćdziesiąt obwodu na wysokości pierśnicy. A więc widzimy te potężne, a wokół tutaj są również bardzo dużo zresztą tych buków, dębów, a my przejdziemy dalej w kierunku północnym ścieżką, zobaczymy dalsze ciekawostki. I kolejna ciekawostka, proszę popatrzeć, w pobliżu siebie rośnie dąb i buk. Jakoś są tutaj w symbiozie, jedno i drugie bardzo zdrowe i ładnie wyglądające. A teraz zapraszam, pokazywałem w ubiegłym tygodniu bluszcz, a teraz pokażę jeszcze grubszy niż w ubiegłym tygodniu. Zapraszam. I proszę popatrzeć, pięćdziesiąt centymetrów.
Obwodu ma ten pień rosnącego bluszcza, okalającego e, dąb dookoła i też rośnie już do samego wierzchołka. Pamiętamy, że pokazywałem kiedyś e, największy bluszcz w powiecie, to w Świelubiu, e, ma sześćdziesiąt pięć centymetrów. Ten ma pięćdziesiąt i jest też pomnikowy. W następnej audycji pokażę Państwu największy z kolei w powiecie, który znaleźliśmy tutaj w tym lesie, ale rośnie jeszcze, jeszcze dalej. Dzisiaj kończąc chciałbym Państwa zaprosić na ten spacer tutaj wokół obozowiska wojsk polskich w tysiąc osiemset siódmym roku. Zapraszam za tydzień.